Witam, witam.
Zrobiłem wszystko, o co prosiłem.
Już chlejecie?
Świetnie się spisałeś, chłopcze. To jak, Fritjof? Zaczynamy?
Im szybciej, tym lepiej. Przed nami ciężka noc.
W tym rytuale mogą wziąć udział tylko członkowie wewnętrznego kręgu. Dlatego, drogi uczniu, musisz zaczekać na zewnątrz. I pod żadnym pozorem nie zaglądać do środka. A rano zaczniemy nauki.
Mhm.
Powiesz wreszcie, o co chodzi z tym rytuałem?
Nie bądź wścibski. Dość rzec, że to paląca sprawa.
Muszę się najebać.
No a teraz sio, na dwór.
Ale go traktują. No dobra, to się cześć. Ale mało kasy, nie? Coś tam sprzedam. W sumie w ogóle nie zbieram sobie nic, ale... No jeszcze. O co mu chodzi? Hmm?
Oho, <laughs> daj jeszcze bucha, ale towar.
Najlepszy z Morskogel, a szpirycik z Gradowej Góry. No, wreszcie się żeśmy trochę zabawili, Fritjof. Wreszcie coś poza tymi cholernymi eliksirami. I transmutacjami.
Widzę, że rytuał jeszcze trwa.
Ale ma pompę.
Geralt! Mówiłem ci, przesz... przesz... Tylko druidzi wewnętrznego kręgu.
Kręgu sręgu. Tyle się chłopak nabiegał, a ty jeszcze byś go po kątach rozstawiał?
No dobrze, Geralt. Nalej sobie. I zaczynamy nauki.
No. Zaczynamy.
Nauka przy butelce, to lubię.
Aha! Ja to nazywam metodą aktywizująco-asymilacyjną. Wpierw się aktywizujesz, a potem asymilujesz.
On gada.
No siadaj, siadaj.
Szanaj, szanaj.
Zacznijmy od przyswajania toksyn. Tu, rozumiesz? Praktyka czyni mistrzem. <laughs>
Mhm, w takim razie mam już niejaką wprawę.
A i ty łatwiej opanujesz moje sekretne metody. Zobacz, bierzesz eliksir i no.
Kurwa. Zagasz tego gwinta?
A mówią, że starość nie radość.
Mi się tu napierdala już obraz.
Aż mi o zadanie poszło. Chodź tu.
Nauczyłem cię wszystkiego, co umiem. Czego jeszcze chcesz?
Już wyczeźwiał?
Masz coś na sprzedaż?
Mam, ale drogo.
Co ty pierdol? A, to jest ten. No, ten tu ma drogę.
Grywasz czasem w gwinta?
Jeśli pytasz, czy mam ochotę zagrać z tobą, to odpowiedź brzmi... nie.
Boisz się przegrać? Mm, rozumiem.
Dobra, wyciągaj talię. Jeśli przegram, dostaniesz moją najlepszą kartę.
No i zajebiście. Potworami gramy? Kurde, jeszcze jest bardzo słaba. Tylko ja tyle ostatnio łupnęliśmy, nie? Mi się też średnio podoba, ale... Od biedy. A może północą? Ej, dawno nie było północy. No, dawaj północ. Zobaczymy, jak tam idzie. Heee. Spoko, ale to jest dopiero śmieszna talia. Bo nie ma medyków. Dopiero noga. A może będą coś ze śpiewu. A, to jeszcze muszę wygrać od Lamberta. Jakimś cudem. Czy będę go widział? Chyba. Żeby mi tu nie napierdoli jakiegoś deszczu. Czekaj. Cztery dychy! Regis. Dobra, chyba nie ma dwóch tych. Dwóch manekinów? Oby nie. No jak już ci tak dobrze idzie, to masz jeszcze to. Proszę sobie zjeść. Jednego masz, no to spoko. O kurde, ale petarda. Ej, to jest rzeźnia, te dwie karty. Oj, rzeź. No nie wiem, że będziesz tak grał. Tak długo. Ja mam sto sześć punktów już. Ja sobie spasuję. Nie mam już manekinów, to i tak dupa i tak. Niech trochę kart się pozbędzie. Kurde, nie za dobrze. siedem. Dobra, jedną odpuszczę. A, dobra, mam siedem. O. Będzie tu jakiś szpieg? O, jest.
Nie no, północ też jest fajna. Oj, tej karty chyba nie mam. Północ jest fajna. Scoia'tael mi się najmniej podoba. Potwory jeszcze będę upał, ale... Kurczę, pieprzyłem. Pożogą. Dobra, rębacz. Ała. Dobra, to zrobię rębacze i róg na to. No i reszta już. Reszta już przetrwa. W sumie, dobra, lecimy na kon-, na, na wygraną. A to nie ma o czym gadać. Dobra. Dwa do zera. Alkoholik.
Wygrałeś. Myślę, że jesteś gotów, żeby się zmierzyć z Lugosem Szalonym. Ciekawe, czy będzie chciał z tobą zagrać o swojego katakana.
Kana? U. Tajemniczy elf. Kurwa, dzięki. Dzięki. To jest świetna karta. W każdej ona się przyda. Talii. Patrzcie. Mogę od razu coś wywalić. Też to są świetne karty. Dobrze, szósteczka. Północy. Nie wiem, nawet muszę szóstki wywalać, ale jaja. No tu jakąś taką piątkę. Dobra, tą szóstkę zwykłą. W Nilfgaardzie. Fajnie, fajnie, ten szpieg się przyda. No dobra, Lugos i jeszcze ten. Jakiś wariat. O, dobra, Lugos. Będą jaja. To gdzie ty jesteś? W tym namiocie? O, to, to ci jest.
Idź se z strachem pogadaj.
Zamknij ryja. Lepiej zagrajmy w Gwinta teraz, bo jeszcze nie.
Grywasz czasem w gwinta?
A czy mewy srają z klifu? Wyciągaj talię. Nudno coś dzisiaj. Zagramy o mojego katakana.
Pokaż, co potrafisz.
Tu są mniejsze teraz siły jednostek, ale... Mam drogę Imlerita Leszego. Keirana tutaj nie mam. A coś mogę wywalić. Babę cmentarną? Nie. Gigant. Dobra, gramy Nilfgaardem. Zobaczymy, jak teraz się spisze.
Dobra, zajebiście. Hmm. Ten manekin. Średnio. Średnio, średnio. On mi się chyba przyda tylko na... Nie wiem na co, żeby ściągnąć tą dychę? Tak. On nie położy szpiega. No to w dupie. Ściągam. Kurwa, co on robi? sześćdziesiąt sześć punktów. Dobra, baw się sam. A, teraz ściągasz. O, manekiny. Hmm, hmm, hmm. Tą dychę sobie zostawię na koniec. Jeszcze mi zmrozi albo coś. Ja muszę dwie rundy w sumie wygrać. Mamy przejebane. To nie, to tak. No, ma jedną kartę. Tym rogiem jeszcze coś tam zwojuje. Co ty, chłopie, robisz? Dycha mu chyba nie zostanie, nie? No nie. Spoko, trochę się wystrzelał, chłop.
Chętnie bym ci jebnął, ale potem by gadali, że Lugos jest szalony. Bierz katakana i spieprzaj.
Tak? Nie ryj. Chodź, jeszcze pogadamy.
Idź se z krachem pogadaj.
Tak z ciekawości, czemu wołają na ciebie szalony?
Nie.
Dlatego.
Dwa klany na jednej wyspie to chyba ciężkie sąsiedztwo, co?
Sąsiadem jest ktoś, kto mieszka obok ciebie, a nie ten, co zajął pół twojego domu. An Craite zagarnęli nasze ziemię.
Za czasów Haralda Chromego, trzysta lat temu.
Co nie zmienia faktu, że zrobili to bezprawnie. Ja jeszcze Kracha z Ard Skellig przegonię.
Dobra, dobra, już uspokój.
Bywaj, Lugos.
Popierdoliłem cię. Pokażmy tego katakana. Aha, on z tą czwórką też działa, nie? No to dobra, to tych zwykłych nie chcę, gryfa nie chcę. Bo one fajnie działają. Jak się piątkę położy, to wszystkie. Albo szóstkę, albo coś tam. Tu są jeszcze jacyś mistrzowie. Jedi. Jest kowal.
Witaj.
Czego chcesz?
Zagrozić gwintu?
O, ktoś tu jest w wesołym nastroju.
Ciekawe, w jakim ty byś był nastroju, jakbyś syna stracił. Czego chcesz, pytam.
O kur... Przyszedłem nie w porę.
Chcę obejrzeć twoje towary.
Niech będzie.
Nie rób mi łaski, gramy w gwinta. Bo muszę zdobyć jedną kartę.
Chciałbym zagrać z tobą w karty, konkretnie w gwinta.
Co się tak śmiejesz? Chcesz zagrać? To gramy potworami pierwszy raz. Tu, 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 tu. Tutaj nie chcę. Nie, jak na przykład ta działa. Mam wszystkie już? Nie mam żadnej. Ale dla ma. A ta? No dobra, ja mam trzy. To jest fajne, że zostaje jedna karta zawsze w polu. O nie! Dobra, dychę straciłem. A ty ósemkę. Dobra, nieźle, bo jedną mam no, na polu. Ruch, ale mam sobie kartę. To, to jest dramat. Ty co robisz? Odrzuć dwie karty?
W sumie użyłbym sobie... Można yennefer wziąć. A można też elfa. Dobra. Dwa za jeden. Będę miał jedną więcej. Też nie wiem, czy to dobry deal, ale zobaczymy. O, Geralta dostałem i róg. No, jak już mam te karty, tutaj postawić. Dziwny ten Eredin, ale jak mamy dwie słabe, to zajebiście się opłaca. Takiego elfa. Kurwa. Ja mam medyczek. Całą dychą ja nie wygram. W mordę. Jedna karta. Muszę to wygrać, bo jak... No dobra. W sumie muszę. Może coś zostanie na polu. Szóstka. Remis. Pas. O kurwa. Ale zajebiście. Fajna runda. Dobra. A ty?
Witaj. Chciałbyś rzucić okiem na nasze zbiory?
No.
Jak rozumiem, to wszystko jest na sprzedaż.
Broń nie powinna zbierać kurzu, szczególnie jeśli znajdzie się ktoś, kto potrafi jej dobrze użyć.
Właśnie widzę. Zerrikańskie zefary, mahakamskie topory, wiroledanki. Skąd macie tyle wyrobów z kontynentu?
Morze daje.
A jeśli nie daję po dobroci, odrąbuje się komuś rękę razem z mieczem.
No ja.
<laughs> A co myślałeś, że fale wyrzucają to wszystko na brzeg jak muszelki?
To pokaż, co tam masz.
Pokaż mi swoje towary.
Rękawice cechu kota? Nie zostawiłem w skrzynce? Dawaj, zadychaj.
Mam ochotę na partyjkę gwinta.
Nie, nawet nie gadał. Północ. A daj mi to. O, zajebiście. Ło, ale dobra talia teraz. No, teraz jest świetna. No, idealna, prawda. Mamy dwóch medyków, dwóch szpiegów, tego mnie ściągnie. To jest, kurde, świetne. Ło, je. Wiem, że do ja jak przegram, no ale... Dobra. W sumie ty i tak nie masz... Znaczy, możesz mieć, ale...
O, spasował. dwadzieścia cztery. Mam medyków. Trzech. O, to. Pyk. Pyk. Akurat. Nie no, rzeźnia. dziewięć kart. Śmiechu warto. I to od razu na całego wygramy tą rundę. Zdziwię się, jak przegram. Chociaż Tom jakby z rogiem mi przypierniczył. Ja też mam róg. Najwyżej zostawię sobie te karty inne. O, dobra. To tą pasujemy. No. Hmm. Dół jest do dupy, spoko, nic nie mam. Górą będę jechał. To też jest rzeźnickie. Ale kładziemy wszystko. Hmm. Nie wiem, że mnie pokonasz. Ała. Kejrana właśnie nie mam. A on się losowo wygrywa jego. Co my tu mamy? Chyba to będzie lepsze. Tak stawiasz sprawę. Nie no, z tą pożogą dojebał, ale ogólnie jest spoko. Mam coś na górę? Dobra, chodź Zoltan. Hmm. Takie chyba będą z dwa odcinki z tym gwintem, ale spoko. Dacie radę, nie?
Byli na wybrzeżu.
Kejran! O.
Czarnych, wsi napalili i nawet kurwa siniaków nie przywieźli.
No to warto było. To było warto. No to mam wszystkich. Osiem. Osiem. Tu nie mam Triss. Dobra, jednego bohatera mi brakuje.
Niech to...
Kto to jest taki mądry, żeby chciał Gwinta zagrać?
Pan? Nie grałem?
Witaj.
Dziś od rana morze spokojne. Tak jakby bogowie uszanowali śmierć wielkiego konunga Brana.
Tak samo wygląda jak tamten.
Jesteś krawcem?
Jestem prawdopodobnie jedynym na wyspach.
Nie, nie ostrzy.
Chętnie obejrzę sobie twoje towary.
Mądrze, u mnie byle czego nie uświadczysz.
Dawaj karty mu. Zawiodłem. Ale zagrajmy.
Grywasz czasem w gwinta?
O tak, to moja wielka namiętność. Chcesz zagrać?
No ja.
Jestem gotów. Grajmy.
Ja muszę tych potworów użyć. Ten krabopająk jest do dupy. No. Nie wiem, jeszcze nie widzę dobrze tej talii. Nie wiem, czego tu brakuje. Ale spoko. To on z jedynką wyleciał? Ma takiego foltesta. Co ty masz za wybrakowaną talię? Chłopie. Dobra, ja od razu. Rębacz! To mogą sobie dwie zamienić, nie? To by było lepsze? Dobra, może coś tam dojdzie. Ty chodź. Ty, bo on widzę, że tam ma jakieś słabe. Ja chcę elfa. Co to się wypławia? O nie! Słabo na tym wyszedłem. Ale spoko. On ma coś kiepską talię. Nie wiem. Strasznie dziwno. Chyba go rozwalę. W tej rundzie. Trzy.
Hm. Fajnie, że można sobie wybrać tego Keirana. No co ty, chłopie, robisz? Czy on ma najgorsze karty, jakie się da? Hmm. Bardzo się starałeś, lecz gry wleciałeś.
Brawo, gratuluję wygranej.
Dobra, gwincik poszedł. Jak ty tak grasz gwinta, to ja nie chcę do fryzjera. O, jakaś karta. Wcześniej mi dał jakiegoś Nilfgaardu chyba, nie? Tą dwójkę. Tego? Chyba tego. No teraz Scoia'tael. Tego. Nie wiem, takie to już mnie nie ruszają. Zobaczmy, co tu trzeba zrobić. Poboczne. Wieża. Wściekłe pięści. W sumie wszystko musimy zrobić. Wyścigi jakieś. A, jeszcze mam Emhyra. No to po popatrzmy jeszcze. Jakiś nowy ten, dowód. O. Lepszy to, a ten co robił? Hmm. Zajebiście.